Andrzej Grajewski, menedżer piłkarski, sportowy, bo nie tylko piłką nożną się pan zajmuje, więc wszystko się zgadza.
Oczywiście.
Turniej piłkarski, same młode talenty, tak? Dobrze mówię? Jest to czas, dobry moment. Są legendy o tym, że kluby zawodowe podpisują kontrakty z nawet z 12, 13, 11-latkami. Co pan o tym myśli?
No przede wszystkim gra dzisiaj tutaj mój syn i chciałem zobaczyć, czy Kotorowski nadaje się do czegoś, czy nie. No niestety mój syn, tak, mój syn mu strzelił bramkę i muszę z Krzyśkiem w cztery oczy porozmawiać, że chyba najwyższy czas kończyć.
Jeszcze czy się nadaje?
Uważam, że ta inicjatywa, tylu młodych ludzi tutaj zebrać i grać piłkę w tych miesiącach, gdzie raczej na powietrzu się nie da, jest to dobra idea i takie turnieje powinny być co sobota, co niedziela, żeby tych młodych ludzi ściągać na halę, ściągać na boiska, ściągać do piłki, nie do PlayStation. I o to chodzi.
Gra pana syn, to znaczy, że jego kariera jest wzorcowa, wręcz idealna?
Nie, panie redaktorze, akurat mój syn nie ma tego drygu do piłki, prawdopodobnie wychodzi z tego, że ma moje geny, <laughs> ale ważne, że chce, ważne, że jest w grupie, ważne jest współzawodnictwo i ważne, że ci młodzi ludzie wychowują się w tym atmosferze sportu, a to jest najważniejsze.
Czyli tak półoficjalnie można powiedzieć, nawet nieoficjalnie jest pan na tym turnieju, ale czy taki menedżer, gdyby złapał wzrokiem jakiegoś super utalentowanego chłopaka, to gdzieś tam na ostatniej stronie notesu się pojawi nazwisko, czy nie?
Wie pan, to jest bardzo daleka droga, dlatego że patrząc na te dzieci, to no, przykro mi mówić, ale tutaj koordynacja jest żadna. Widać, że ten WF w szkole brakuje. Widać, że trenerzy, którzy z nimi trenują, to po prostu nie robią tego, co to dziecko potrzebuje, bo my zawsze mówimy, musimy selekcjonować młodzież, ale najpierw przychodzi czas, że trzeba te dzieci wyselekcjonować, te dzieci trzeba wytrenować poprzez zabawę do sportu, do piłki ich przyciągnąć. Widzę tu deficyty, na pewno jest parę ciekawych chłopców, ale to jest jeszcze bardzo, bardzo, bardzo daleka droga.